Marcin Kamiński, obrońca reprezentacji Polski, jest specjalnym gościem Orange Sport. Witam Cię, Marcin. Marcin, dla Ciebie to jest powrót na zgrupowanie, no to już za nami, no, jesteśmy podczas drugiego dnia, więc jak wrażenia?
Znaczy na pewno tak, to jest dla mnie powrót. Czekałem też na to sporo czasu, no ale jednak wiedziałem, że wcześniej nie byłem w dobrej dyspozycji. Teraz czuję się o wiele lepiej, czuję się dobrze, dlatego myślę, że to powołanie przyszło w odpowiednim momencie i teraz tylko czas, żeby udowodnić trenerowi, że to mi się należało.
To powołanie to było, tak mi się przynajmniej wydaje, pierwsze takie zapowiedziane. Było wiadomo, że trener Nawałka Cię powoła, bo już na pierwszej konferencji prasowej tak dość enigmatycznie, ale zdradził, że on chciałby Ciebie wyciągnąć z tej kadry olimpijskiej. Ciąży na Tobie jakaś presja? No bo Adam Nawałka tak między słowami mówił, że chciałby może o Ciebie na Twojej podstawie budować defensywę.
Znaczy ja powiem tak, ja się tym wszystkim dowiedziałem od kolegów w szatni, że trener w taki sposób się w ogóle wypowiadał, że mówił o mnie. Ja do tego podchodzę na razie ze spokojem, naprawdę, no, z ogromnym dystansem. Na razie staram się pokazywać trenerowi, że dobrze zrobił, że może mi zaufać, że będę gotowy, żeby zagrać w tym spotkaniu. Dlatego też no, pierwszą ocenę będzie można dopiero dokonać po meczu.
Rozmawiałeś już z trenerem na temat swojej roli w drużynie?
Na razie jeszcze z trenerem żadnej rozmowy indywidualnej nie przebyłem. Myślę, że to będzie, no ale jeszcze nie wiem kiedy.
Wiemy, że jeśli trener się na to zdecyduje, to będziesz mógł wystąpić w spotkaniu ze Słowacją, później wyjeżdżasz na mecz kadry U21. No i pytanie, cieszysz się, czy wolałbyś zostać?
Znaczy, powiem tak, wiem, że spotkanie w kadrze U21 no, to jest równie ważne, no bo jednak to są eliminacje, jest ogromna szansa, żeby awansować dalej, dlatego no też trzeba to wykorzystać. Musi tam być, no nie ma co ukrywać, najsilniejszy skład, żeby można było te kolejne mecze wygrywać.
Na koniec chciałem jeszcze zapytać o tą słynną dyscyplinę Adama Nawałki, bo mnóstwo się o tym mówiło przede wszystkim przed zgrupowaniem, a wczoraj mogliśmy się przekonać naocznie, że rzeczywiście lubi mieć wszystko dopięte na ostatni guzik trener. No i pytanie na przykład w porównaniu do warsztatu Mariusza Rumaka. Jak to jest? Ostry jest Adam Nawałka?
Znaczy na pewno jeżeli chodzi o tą dyscyplinę, no to trener Rumak i trener Nawałka, no widać, że mają bardzo dużo podobnych cech, jeżeli chodzi o to, ale na pewno widać, że trener Nawałka no, bardzo lubi, żeby wszystko było poukładane tak, jak on sobie tego życzy.
Miejmy nadzieję, że to się przełoży za dobre wyniki kadry. Dziękuję bardzo. Marcin Kamiński był specjalnym gościem Orange Sports.